Dobra, drodzy Państwo, obiad zjedzony. Co myśmy się teraz w tej knajpie naśmiali, to nasze. Wystąpiła pomyłka językowa. <laughs> Przejęzyczenie tak zwane. <laughs> Przywitała nas pani szefowa lokalu, znając już mnie. Ja wchodziłem jako ostatni, więc nie wiedziała, że to jestem z grupą, jak zwykle. I tłumaczę ludziom, że no, że nie wszystko w menu jest dostępne o tej porze. Ja mówię, dobra, dzień dobry, znaczy tam hello, hello. I mówię za nią do chłopaków, słuchajcie, no jest tylko Wiener Schnitzel i makaron, tam jakaś sałatka. I ona, o tak, tak, że tak właśnie o to chodziło, że tam mnie przywitała. No i nagle przyszła nowa kelnerka. Pierwszy raz ją widzę. No i taka tylko po włosku. O dziwo, a tutaj przecież wszyscy po niemiecku gadają, więc dziwne trochę. Ona tylko po włosku. No i mówimy, że mówię, nie produkujcie się, tylko podnieście rączkę, kto chce Wiener Schnitzel. No i jedna osoba tylko chciała makaron, a reszta Wiener Schnitzel. A ona nie wiedziała, o co chodzi z tym Wiener Schnitzelem, co dalej jest dla mnie zagadką. I na menu pokazała Wurstel mit Pommes. A Wurstel to jest kiełbacha, no parówa zwykła, no. No i nie wiem, ja się zakręciłem, że ja nie pomyślałem, że ona mówi, pokazuje nam wurstel, no po prostu zwykłą parówę zamiast Wiener Schnitzla, no a ja jestem w Austrii, tu się nic innego nie je, kuźwa, <laughs> w tych barach. No i dobra, dobra, wszyscy zamówili, no i przychodzi po chwili zamówienie i wszyscy dostajemy dwie parówki z frytkami, no po prostu kuźwa. Wytworne danie, że nie wiem co. No i przyniosła najpierw ta właśnie pani, co nie skumała, ta kelnerka, a drugą porcję jakby dla reszty ekipy przyniosła ta, co ją znam. Ja mówię, że taki dziwny ten Wiener Schnitzel. Ona, że co, my chcieliśmy Wiener Schnitzel, a do... Kurde, tak się przejęła, że po chwili przyszła powiedzieć, że przyniesie nam, jak zjemy, to przyniesie nam, zrobią nam Wiener Schnitzel, tak podzielą na kilka części i żebyśmy sobie podziubali, <laughs> także z przeprosinami. No, tak no wyszło śmiesznie i przy okazji miło. Ta pomyłka taka dziwna. <clears throat> No, także zjedliśmy i teraz lecimy już się pakować.
Jestem na Passo Mendoli, więc no ta droga już wielokrotnie przeze mnie wspominana, że ją bardzo lubię. I jak byłem tutaj półtora tygodnia temu, czy tam tydzień temu, to było mokro, więc motocykl na dotarciu. Teraz jest sucho, ale chłodno, bo jest 11 stopni, więc też tak nie ma takiego komfortu przyczepności. Trzeba najpierw te oponki dogrzać, więc jadę sobie tak delikatniej. Ekipy i tak nie ma. Ale powiem, że no polubiłem się bardzo z Tigerem. Jednak ten silnik czuć, że ma 35 koni więcej w tym wyższym zakresie. Tak jak już wielokrotnie mówiłem, ten dolny zakres jest, nie ma jakichś dużych różnic albo jakieś takie symboliczne, ale kurde, ten wyższy zakres to jest petarda w tym motocyklu. I tu można powiedzieć, że silnikowo to jak Tracer, rzeczywiście. Oczywiście zapomniałem ustawić zawieszenie, żeby sobie sprawdzić, czy to dobicie będzie tutaj mi lepiej leżało, jakbym trochę skompresował, no ale jeszcze będę jakieś 12 razy <clears throat> w tym sezonie na jakimś wyjeździe. Będzie okazja. Testowałem przed chwilą stopery jakiejś takiej firmy, której kompletnie nie znam i nic mi nie mówi. Dostałem te stopery motocyklowe, no z taką też ampułką zakręcaną, żeby sobie je przechować. Trochę inne, od razu widać, że inne niż te najbardziej popularne ostatnimi czasy, czyli Alpiny. Inne w sensie twardsza ta silikonowa, bo taki silikon jest twardsze i dłuższy ten cyngiel do wyciągnięcia z uszu i grubsza dziura, jakby większy przekrój tej dziurki w środku. No i okazało się, że pół godziny już mnie ucho bolało, za twarda ta guma, także dobrze, że tego nie kupiłem, bo mi się wkurzał. Fajnie, jeżeli chodzi o samo działanie, super, bo tak nie wygłuszało bardzo, tak jak lubię.
Dobrze, tu są lepsze hamulce, bo można wyraźnie lepsze hamulce niż w 660. No można tak sobie trochę śmielej do zakrętu pojechać. No widzicie, jak wstaje fajnie? Jak się trochę wyżej go pokręci, to super. O! Jakiś dzikus na GS-ie. Na gumie jechał. Skąd? Niemiec. Policji to ja tu nie widziałem jeszcze. Ale nie jechałem szybko. Ten GS-iarz miałby pecha, bo jakby tam przy nich na gumie latał, to szczerze mówiąc, to się naprawdę nie spodziewałbym policji.
Wiecie, jakie ograniczenie jest na tej drodze? 90 na godzinę. I to ja mówię tylko to dlatego, że to nie jest mało. <laughs> To jest tyle, ile można poza obszarem zabudowanym. A raczej porównuję to do tego, że gdybyśmy mieli w Polsce taką drogę, to byśmy mieli na całej drodze ustawione, że 16 km 40 na godzinę. No jestem w 100% pewien, że tak by było. A tu masz 90? No i w sumie trudno jest przekroczyć to 90. No na prostej to no albo tam króciutkie, no tutaj będę miał więcej, o. Troszkę więcej miałem. Ale już mi mówi rozsądek, zwolnij trochę, bo masz cały dojechać do domu. No i koniec zabawy. Teraz poczekam na ekipę. <clears throat> No, hamulce trochę dotarłem. I pięknie. W sumie to taki pierwszy raz, gdzie trochę ostrzej hamowałem tym motocyklem.
Na, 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 na. Coś jedzie. GS. Policja ci się przyglądała?
Widziałem, stali karabinieri.
No.
Fajny.
I co? Fajna droga, nie?
Zajebista jest, fajna droga.
Policja się przyglądała? Patrzyła ci w oczy?
Tak, patrzyła się, na szczęście tak wiesz. Już człowiek patrzy, kurde, wiesz, naprzód zawsze, bo to jest różnie.
Tu czekamy i jedziemy dalej.
Jak to gówno?
Zajebista droga, nie?
A kurde, ale super. Aż sobie to sam jechałem cichutko tam, kurwa, jak...
Jak w raju, nie?
No ale naprawdę nic się nie działo. No. Chłopacy gdzieś zostali tam za busem jakimś, wiesz, nie mogli chyba wyprzedzić.
No. Wszyscy ładnie dojechali. Mega dobrze. Dziękuję. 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 Byłeś najlepszym zamykającym grupę z dostępnych. <laughs> Dzięki.
Za nas przegonią z tej stacji.